Witam Was w nowym filmie na tym kanale, z tej strony Fiszerski. Jak widzicie, znów wracamy do, znaczy dopiero wracamy do naszej kopalni z pająkami, po tym jak serio spory update wszedł. Jak wida, jak widzicie, jest tutaj pokój, tam złoto było widać, dać też więcej węgla się znacznie pojawia. Więc serio dużo nowości. I też nowe rodzaje pająków wkurzające dotarły. No i też ma się pojawić jakiś boss pająk. Więc jak już wyjdzie aktualizacja z nim, to postaram się nagrać. Czasem dosłownie początkowy węgiel jest pomijany. I nie wiem, czy o tym wspominałem, ale wcześniej nie za bardzo lubiłem ten kill-off. Ale powinni to trochę dać trochę więcej wytrzymałości rudom złota. A czemu tak sądzę? No bo i rozwalam go tyloma samym taką samą ilością uderzeń. O nie, pająk jumper. Mój koszmar już wraca. To, że na przykład mogliby sprawić, że to by się na trzy z takiego żelaznego, ale w sumie po prostu przejdę do gry, a nie gadam o jakichś rzeczach, które mogłyby zostać dodane. Bo oczywiście z tego, że też nowe kopaczki zostały dodane, to istnieje tutaj taka brama, która jest na końcu i po prostu zabija tych, którzy do niej, do niej podejdą. I też z tego, żeby dali nam też wiertło, które trochę kosztuje, ale też z tego, że jest więcej węgla i też złoto, które powodują, że szybciej zarabiamy, to na przykład już mi serio niewiele brakuje do tego. A uwierzcie mi, to serio szybko kopię. Nawet mamy tutaj ziutka, żeby pozbyło się pająków, które wyłażą tutaj z jaskini. O proszę, i tak tutaj leci życie. I za złoto dostajemy po pięć. O, wypłata też pojawiła się. O, złota, gorączka złota normalnie. W sumie tak ten update się nazywał, gorączka. Jezus! I każdy tutaj normalnie zapomniał o tej taktyce polegającej na włażeniu, no tak, do dziurek. Oni ze zdziwieniem chyba na mnie patrzą. Ale mi to nie przeszkadza. Niech rozkopują sobie wszystko i przy okazji odkrywają pełno pająków. W tym też bomberów, o których śmierci są częstsze. Obe, ba, o wiele bardziej.
Dobra, kopiemy tutaj dalej. Tutaj sieć rozwalam. Uuu, wungiel kolejny. O, fajnie, bomber zrobił szybsze. Przecież nie przeładowałem wcześniej pistoletu. O, kolega dołączył. Mam nadzieję, że nie będzie uporczywie dzwonił i nie, nie zapraszam go tutaj, to nie była niespodzianka, on tak o sobie dołączył. Ech, mogłem mu powiedzieć, żeby... A nie, czekaj. Bym musiał do niego dzwonić, a ten pewnie by zrobił z tego pogadankę na pół godziny. A też trudno. Mam, miejmy nadzieję tylko, że nie będzie próbował do mnie uporczywie dzwonić. Z Discorda oczywiście. O, jumper. <laughs> Nie złapie mnie. Będzie jakiś pokoik, bo trochę nudno. Eee! Ty nie miałeś takiego zasięgu, kolego! To nie jest mój kolega w sumie. Jumper! I to Jumperus Pospolitus. Dobra, leży. Wungiel wykop. Oho, mamy pierwszy pokoik. I tu po prostu trzeba wszystkie guziki wcisnąć. Żadnej filozofii nie ma. O! Więcej złota. Bomber! Dobrze, że się wyłączył, zanim zrobił efektowny samobój. O, wungiel. Nadal fajnie mi jest patrzeć na węgiel, mimo że jest go znacznie więcej. Ale serio przyspiesza to. Nie to co kiedyś. I dla tych, którzy nie pamiętają, to to co było taki nawet wyjątkowy w filmie z tej gry, to to, że tam miałem miniaturkę, która nie była zrobiona w Paincie. Oczywiście więcej już takich nie miałem, bo moja siostra wtedy mi... Bo w przeciwieństwie do innych takich fajnych z tamtej części... Nie... No, możesz mnie nie zasłaniać, ziomek. Fajnych miniaturek to już mi niestety nie robi, a ja nie umiem. Wiedziałem, że będzie pająk. Poważnie. Co to ten pająk? No w sumie ostrzegali, że tutaj jest pełno pająk. Dobra, zakopał się. Co ty zrobiłeś, ziomek? Dobra.
Typie! A. Ja chcę od razu ten drill, a nie tą kopaczkę. Bo nie chcę milion lat czekać, aż będę mógł znów walnąć kilofem. Wchodzimy coraz głębiej. Dobra, po upewnieniu się, że tam jest bomber. <laughs> Zrobił nam łatwiejsze zejście. Dobra, szybko łupiemy. Łup, łup, łup. Kolejny archerik. Oho, kolejny pokój. Cliff. Hmm. <gasps> Gold! Give me that. A, dobra. To chyba będzie kolejne pięć ziko do naszej kolekcji. To super. Jeśli dzisiaj nie uda się zarobić na te wiertło, to w następnym odcinku może się uda. No bo wiecie, zima, czas też dużo w szkole mam do zrobienia. Wiadomka, że ciężko. Tutaj sobie tunel kopię. Oż. Dzięki, panie bomberze. No w sumie ja miałem do nich szacunek, nie detonując ich. To może dlatego. Dobra, leży. Yy, trochę nieprzyjemnie jest tutaj, tutaj kopać z wiedzą, że nad tobą może być cały legion wy... głupich pająków, które czekają tylko aż rozwalisz skałę, w której siedzą, żeby się na ciebie zwście... Co mi się... Ziomek, co ty zrobiłeś? No sobie to nie jego wina. Dobra. Czasem na te pajęczyny trzeba uważać, bo naprawdę są głębokie doły. Oho, kolejna bramka. Co tym razem? Niedługo w sumie koniec rundy, to jeszcze tutaj trochę powykopuję. A, taka zagadka w tym jest, że, bo, że dopiero jakiś pozwalam pozostałe kliknąć te przyciski. Okej, może i poświęcę swoje życie tutaj, ale to złoto muszę wykopać.
Dobra. Wykopane i spieprzą. Ech, nie udało mi się uciec i przepraszam za to, że ten odcinek jest taki krótki, ale robię tak na szybko, na zapas. Pas, żegnam się z wami Fiszerski i do następnego. Spokojnie, spróbuję to jakoś zrobić. Dzięki za film, widzu. Tak, nauczyłem się dodawać głos w montażu, pa.